Szanowni Państwo, o komunikacji rowerowej w gminie Kosakowo bardzo dużo się mówi, mamy bardzo duże oczekiwania, ale też bardzo dużo się dzieje. W tym miejscu chciałbym nawiązać do ostatniej sesji Rady Gminy Kosakowo, podczas której Rada Gminy Kosakowo przyjęła program rozwoju sieci tras rowerowych w gminie Kosakowo. W tym programie chcemy powiedzieć to, co już jest zrealizowane w naszej gminie, to o wszystkich inwestycjach, które obecnie są w trakcie realizacji, te, które są przygotowane do realizacji, a także o tych, które są w trakcie projektowania i w trakcie planowania. Docelowo sieć tras rowerowych w gminie Kosakowo powinna mieć długość około 50 km i powinna w sposób spójny połączyć wszystkie miejscowości, tak aby z jednego końca na drugi koniec gminy można było bezpiecznie i komfortowo przemieszczać się rowerem. Ten dokument stworzy wytyczne tak naprawdę do dalszych działań gminy Kosakowo i będzie takim najważniejszym dokumentem w przygotowaniu kolejnych inwestycji. Zachęcam wszystkich Państwa do zapoznania się z tym dokumentem, a także do tego, co najważniejsze, do korzystania z wielu ścieżek rowerowych, a także z wielu tras i ciągów pieszo-rowerowych, które są już wykonane.